Witam wszystkich i zapraszam na poradnik Total War Three Kingdoms. Właściwie będzie to raczej taka luźna pogadanka, jak ja gram w Three Kingdoms. Jestem obecnie na ukończeniu kampanii Liu Beiem. Mam tam około chyba 120 tury. Wydaje mi się, że zmieszczę się w 150, więc chyba całkiem nieźle, zważywszy, że deweloperzy przewidzieli średnio na kampanię 200, 250 tur. No, myślę, że na początek zajmiemy się ekonomią. Jest ona jedną z ważniejszych czynników w tej strategii. Oczywiście decyduje o tym, na ile będzie nas stać armii i jest ważna przy zawieraniu umów dyplomatycznych. Ale bardziej chyba można to traktować jako zysk, bo ja akurat sporo dyplomatycznych tutaj sojuszy czy jakichś tam umów właśnie wykorzystywałem do tego, żeby zarobić dodatkowe pieniądze. No i tak, jeśli chodzi o budynki, bo na tym głównie się opiera ekonomia oczywiście. Najważniejsze budynki, jakie dla mnie są, to są budynki do pozyskiwania żywności, czyli gospodarstwo rolne, tak jak tu mamy ziemia rolna i w samym mieście możemy robić majątki możnych. To są trzy budynki, z których najwięcej możemy uzyskać jedzenia. Jeszcze rybołówstwo jest. Akurat nie mam tutaj w tym momencie osady, w którym jest port, który będzie mógł mi jedzenie dawać z rybołówstwa. No i oczywiście są też budynki, które boostują pozyskiwanie żywności, ale tymi raczej się nie interesuję. Drugim bardzo ważnym budynkiem są dla mnie państwowe warsztaty, czyli całe to drzewko, które bezpośrednio z przemysłów daje zyski. I następnym budynkiem to są budynki handlowe, które dają bezpośredni dochód z handlu. Trzecim takim budynkiem to są kopalnie. Też akurat teraz nie posiadam. Tu w Dong jest dla Liu Beia kopalnia, którą na samym początku zyskuje, też spory dochód przynosi. Jeśli miasto jest miastem granicznym, to wtedy w pierwszej kolejności buduję w nim budynki garnizonowe. Czasem też buduję budynki podnoszące ład publiczny, ale to zazwyczaj tylko w miastach, które zostały świeżo przejęte od innych frakcji.
Przejdźmy sobie do reform. Ja osobiście uważam, że są dwie najważniejsze reformy. To są reformy boostujące uzupełnianie wojska. Czyli mówimy tu o poborze regionalnym, który daje plus 10 do uzupełnień, i druga ta reforma to jest system pomocy po katastrofach naturalnych plus 2% do uzupełnień. Myślę, że kolejnymi reformami wartymi wprowadzenia są reformy oczywiście boostujące przychód z różnych źródeł. No oczywiście budynki, które zwiększają ilość pozyskiwanej żywności, no to też jest ważne. Nie idę raczej w handel, no chyba żebym grał frakcją, która się specjalizuje w dyplomatycznych umowach, ale to we Three Kingdoms wydaje mi się, że jest dosyć ryzykowne, ale o tym powiem w przypadku dyplomacji. Czyli podstawą to jest uzupełnianie armii, a potem zwiększanie dochodu z różnych źródeł. Armia. Jeśli chodzi o nasze jednotki wojskowe, no to wydaje mi się, że podstawą jest to, żeby mieć dużą ilość armii. Oczywiście uzależnione to jest od naszych dochodów. No i teraz tak, dobra armia moim zdaniem na początku to jest armia, która się składa z trzech jakby rodzajów jednostek. Pierwsze to muszą być włócznicy, czyli te oddziały z bronią drzewcową, minimum 4, a najlepiej 6 oddziałów łuczników. No i w ramach oczywiście dostępności, bo nie każdy dowódca na początku ma, ale warto wybierać takich generałów, którzy mają dostęp do jednostek jazdy szturmowej, ponieważ to jest jednostki, które umożliwiają wygrywanie bitew. No i teraz pytanie, dlaczego akurat taka kompozycja armii? Dlatego, że po prostu komputer jest słaby, jeśli chodzi o wykorzystywanie swoich jednostek kawalerii. Jeszcze we Three Kingdoms nie jest tak źle, ale niestety nie poprawiło się to jakoś diametralnie w stosunku do innych Total Warów i szczerze powiem, nie ma się to dziwić. Moim zdaniem jest to po prostu trudne do zaprogramowania takie algorytmy, żeby komputer potrafił skutecznie tej konnicy używać. I dlatego ona stanowi najsilniejszą broń moim zdaniem przeciwko armiom tworzonym przez AI. I teraz tak, te jednostki włóczni są tylko i wyłącznie po to i mogą być tanie, żeby związać te jednostki wroga do walki w zwarciu frontem, z frontu, tak? Mogą ewentualnie oddziały na flankach wspierać jednostki kawalerii, ale tak jak mówię, komputer zazwyczaj ma ich niewiele i nie ma to znaczenia.
Jednostki łuczników są o tyle ważne, że możemy dzięki nim zmusić jednostki komputera do ataku na nasze pozycje. Nie damy się przez to wystrzelać. No i pozwolą nam też wspierać te jednostki łuczników w walce, bo całkiem nieźle w zwarcie się spisują łucznicy właśnie potem, jak już się wystrzelają ze wszystkich strzałów. No i zaczynamy od ostrzału. No i teraz związujemy linię wroga walką wspieraną przez naszych bohaterów. Atakujemy kawalerię bohaterów jednostkami jazdy, niszczymy jednostki piechoty w bardzo fajny sposób, zazwyczaj efektowny. I tak każda bitwa raczej do wygrania, moim zdaniem. Także taka kompozycja armii wygląda moim zdaniem bardzo spoko i w polu bitwy powinny być bez problemu do wygrania. Troszeczkę inaczej budowałbym armię, które wykorzystywalibyśmy do na przykład oblężeń. Tam wydaje mi się, że jednostki z włóczniami, te najtańsze, zastąpiłbym droższymi trochę jednostkami z mieczami lub do walki w zwarciu po prostu, bo one lepiej będą się sprawować, tylko że z tarczami. One lepiej będą się sprawować w trakcie oblężenia, kiedy musimy dobiec do murów, przeleźć przez nie i walczyć z jakąś tam piechotą na murach, a potem na terenie przeciwnika, gdzie jest dużo trudniej o wsparcie właśnie kawalerii na flank. No resztę bym raczej chyba nie zmieniał w sensie dużej ilości łuczników i dużej ilości jazdy szturmowej. Jeśli chodzi o dyplomację, to tutaj tak naprawdę mogę powiedzieć jedną rzecz, która jest pewna, a mianowicie to, że we Three Kingdoms dyplomacja jest bardzo ryzykowna i jest bardzo niepewną rzeczą. A chodzi tu o to, że komputer zawiera bardzo dużo różnych umów dyplomatycznych pomiędzy sobą i próbuje też oczywiście zawierać z nami łącznie z proponowaniem nam wasalstwa. Co ciekawe, we Three Kingdoms są dwa rodzaje wasalstwa i nie byłbym pewien, czy wcale w kampanii bycie wasalem jakiejś innej frakcji byłoby czymś na tyle złym, że uniemożliwiałoby przegranie kampanii. Wydaje mi się, że na różnych etapach to mogłoby być i nawet wygodne. Zauważyłem, że warto jest zawierać pokoje z przeciwnikiem, a zwłaszcza z frakcją, która jest trochę przez nas przyparta do muru i jeszcze jest chętna do podpisania tego pokoju za grubą kasę. Trochę to powoduje inne, moim zdaniem, strategiczne działania, bo wydaje mi się, że w innych Total Warach działo się tak, że jeżeli zaczynamy wojnę z jakąś frakcją, to przynajmniej ja tak działałem, że dopóki tej frakcji nie zniszczyłem totalnie i ona nie stanowiła dla mnie problemu, no to wtedy nie było mowy o żadnym jakimkolwiek pokoju. Natomiast we Three Kingdoms zaskoczyło mnie to, że mniej więcej w 50. turze właśnie w kampanii Liu Beiem, to zresztą było u mnie na streamie, wydarzyła tak się taka sytuacja, że Yuan Shao, tak, on był atakowany przez trzy frakcje i proponował mi pokój. Ja ten pokój odrzuciłem i co się okazało, tak się dalej potoczyła kampania, że naprawdę byłem w bardzo trudnej sytuacji, osaczony z każdej strony. A problemem było to, że zdobycie tych dwóch miast, które mu zostało, trwało to na tyle długo, że doprowadziło, inne frakcje wypowiedziały mi wojnę, ja nie miałem jak na to zareagować. Jak potem wczytałem save'a i podpisałem z Yuan Shao pokój, to zupełnie inaczej ta kampania się potem potoczyła. Także jedno mogę powiedzieć o dyplomacji, że jest bardzo, bardzo nieprzewidywalna i wydaje mi się, że też świadczy o trudności gry, ponieważ jest taka trochę losowa i to moim zdaniem świadczy, że gdybyśmy grali na poziomie legendarnym, to będzie dużo ciężej wygrać nawet łatwą kampanię, jaka jest Liu Beia, niż kampanię w innym Total Warze. Jeszcze ważną rzeczą, którą chciałem tu powiedzieć, ta umowa dyplomatyczna wasalstwa z innymi frakcjami ma oczywiście dwa rodzaje, czyli możemy kogoś zwasalizować i zaproponować mu gwarancję autonomii, czyli on wtedy będzie niezależny trochę od nas, a będzie nam płacił tylko trybut. Natomiast może być też opcja bez autonomii, czyli chodzi to o to, że jeżeli my wypowiadamy komuś wojny, to nasz wasal też wypowie tą wojnę. Ale co jest ciekawe we Three Kingdoms, to jest nowa rzecz, a mianowicie to, że możemy zaanektować swojego wasala. I teraz tak, oczywiście jest to koszt związany z tym, że spadnie nasza wiarygodność dyplomatyczna w stosunku do innych frakcji. No ale nie wiem, czy we Three Kingdoms troszeczkę o to nie chodzi. To znaczy miałem taką sytuację tuż przed momentem, kiedy stajemy się pretendentem do cesarstwa i wyłaniają się dwaj pozostali pretendenci. I teraz ja byłem w takiej sytuacji, kiedy mój wasal, to on się objawił jako jeden z dwóch pozostałych i było to dużym problemem, bo drugi był ta frakcja tutaj, która najczęściej tworzy tutaj Królestwo Wu. No i miałem problem, bo byłem pomiędzy dwoma pretendentami do cesarstwa i z nimi musiałbym na dwóch frontach prowadzić wojnę. Natomiast tuż przed stworzeniem, znaczy staniem się pretendentem do cesarza, ja zaanektowałem jego prowincję. Straciłem oczywiście trochę na tej wiarygodności publicznej, ale nie przeszkodziło to, jak widzicie, w tym, żeby inni wasale się ode mnie odłączyli. Na przykład Kong Rong jest nadal moim wasalem. Cesarstwo Han ponownie potem przeze mnie zwasalizowane bardzo mnie lubi i nie ma tu ogólnie jakiejś tragedii z tego powodu, więc to też na to trzeba zwrócić uwagę, że to nie jest trochę tak jak w innych Total Warach, gdzie zdradzieckie działania dyplomatyczne i wypowiadanie innym frakcjom wojny, na przykład w trakcie paktu nieagresji, chociaż z tym bym uważał, w przypadku Three Kingdoms, było jakąś mega tragedią, także od razu cały świat staje przeciwko nam. Szpiegostwo. Szpiegostwo jest też w nowy sposób pokazane we Three Kingdoms i też jest bardzo ciekawe. Sporo mamy możliwości działania szpiegów. Możemy wpływać na nich jako jakby w sposób, kiedy są dworzanami. Możemy wpływać administracyjnie na naszego przeciwnika, no i wpływać na jego zasoby militarne. No i ja akurat tutaj mam trzech już szpiegów wysłanych do Królestwa Wu w mojej kampanii Liu Beiem. No i jak widzicie, ten jeden już tutaj Siuszu jest na całkiem wysokim poziomie, ma swoją armię i możemy tutaj różne działania, które są bardzo przydatne, zastosować. I moim zdaniem zapełnienie tych wszystkich slotów na szpiegów to jest podstawa. I jeżeli tylko mamy możliwość wysłania do jakiejś frakcji szpiega, to to jest moim zdaniem bardzo ważne. Super mega możliwością jest po prostu przejęcie kontroli nad całą armią przez szpiega. Jeśli chodzi o rozwijanie bohaterów, no to muszę tu powiedzieć, że mam swoje ulubione akcesoria, na przykład od tego może zacznę, które lubię dawać swoim dowódcom. I tutaj na przykład udało mi się znaleźć W trakcie kampanii aż 3 zegary wojenne, które dałem tutaj do swojej armii głównej Liu Beiowi. No i właśnie on tutaj daje plus 3 do uzupełnień i to jest bardzo przydatne, bo gdy połączymy to z tą reformą uzupełniania, zwiększającą uzupełnianie oddziałów, o której mówiłem wcześniej, no to ten pobór w późniejszej fazie kampanii jest na tyle szybki, że nawet jeżeli stoczymy bardzo ciężką bitwę, w której będziemy mieli spore straty, to maksimum 2 tury zajmuje nam w takim przypadku uzupełnienie całej armii. Jeśli chodzi o popleczników, no to po prostu zawsze daję takich, którzy podbijają tą najważniejszą cechę danej postaci. No tutaj już Liu Bei jest na tyle mocno rozwinięty ze zdecydowaniem, że zastanawiałbym się w tym momencie, żeby podbić też jego fachowość, tak żeby dwie te zdolności miał na poziomie legendarnym. To mogło być też ciekawe rozwiązanie. No jeśli chodzi o wierzchowce, zbroje i bronie, czyli cały ekwipunek, to wiadomo, że staram się dawać je jak najlepsze. Im lepsza postać, tym żeby miała lepszy ekwipunek i to w sumie tyle. Jeśli chodzi o umiejętności, to tutaj działam trochę jak w innych Total Warach, czyli przede wszystkim staram się szukać umiejętności, które zwiększają zasięg ruchu armii. Druga to uzupełnienia. A na samym końcu staram się wybierać umiejętności, które po prostu też boostują tą główną cechę danej postaci. To chyba wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w tym poradniku. Wydaje mi się, że poruszyłem najważniejsze tematy, których zastosowanie się być może ułatwi Wam przejście kampanii. Życzcie mi powodzenia w kampanii Liu Beiem i Cao Cao. <laughs> Cao Cao jest w dużo trudniejszej sytuacji. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zadawajcie w komentarzach. A tymczasem żegnam się z Wami i do usłyszenia.